Cześć, witamy Was z Akaby w Jordanii. Jesteśmy na publicznej plaży. O, tak jak tutaj. Akurat trafiliśmy teraz na święto. Jordańczycy mają takie trzydniowe święto państwowe, więc masowo przyjechali z całymi rodzinami. Ale jest wesoło, możemy też podpatrzeć, jak tutaj sobie funkcjonują, jak się bawią, kąpią. Także jest ok. No i co, sprawdziliśmy jeszcze przy okazji, czy tutaj na plaży publicznej można ponurkować, czy coś fajnego widać, natomiast nie, jest klasyka. A zatopione statki, samoloty i czołg są bardziej na południe. Kawałek tutaj od centrum Akaby. No i tam by trzeba było dojechać, te plaże są płatne. Więc tutaj nie ma nic poza tym, co wszędzie. Ale co chciałem wam ciekawego tutaj pokazać, to Aqaba. Tutaj jest... No i trochę wieje. Trochę wieje, a też fale robią tymi motorówkami tutaj pływającymi. Tutaj Aqaba dzieli się przez granicę z Izraelem. Po drugiej stronie, tam jak widzicie naprzeciwko, jest Eliat, kurort nad Morzem Czerwonym Izraela. No i jest przejście graniczne, można przejechać sobie, natomiast z tego, co tutaj żeśmy się dowiadywali samochodem na jordańskich tablicach, przejechać nie możemy. Musielibyśmy zostawić auto na granicy i przejść na piechotkę. I wtedy możemy wjechać do Eliatu. I czyli to mamy tak, tutaj. O, na wprost widać tam całe zabudowania, hotele. Natomiast w tamtą stronę, tak jak te rowery wodne i te paralotnie, ale fale motorówki robią. Niezła masakra. Dobra, usuwamy się kawałek do tyłu.
To jak widzicie, niezła dzicz. No to tam, jak wracając do tematu, gdzie są te paralotnie, to jest egipski kurort z kolei, Taba. No i tam masowo turystyka latuje. Tutaj jest łódź ponoć ze szklanym dnem. Można sobie wykupić takie karnięcie, pooglądać dno. No ale to mówię, kawałek trzeba stąd odpłynąć, żeby zobaczyć ten podwodny świat, bo tutaj nie ma nic poza tam drobnymi rybkami i piaseczkiem, kamykami.